Szczęść Boże! Gołąb to istota skomplikowana. Do dziś nie jesteśmy w stanie wyjaśnić jego niezwykłych umiejętności. Gołębie pocztowe jako symbol wolności, miłości i pokoju mają wielu zwolenników. Niezbyt wiele jednak o nich wiemy, więc w paru słowach kilka ciekawostek na ten temat. Słynnego malarza Picassa od dzieciństwa fascynowały gołębie. W swojej twórczości często umieszczał gołębie na swoich obrazach, np. Dziecko z gołębiem, gołąb z zielonym groszkiem. Nadał nawet swojej córce imię Paloma, czyli po hiszpańsku gołąb. Gołębie posiadają zdolności, o jakich my ludzie możemy tylko pomarzyć. Słyną z tego, że wypuszczone setki kilometrów do domu bezbłędnie wracają do swojego gołębnika. Czemu zawdzięczają niezwykły zmysł nawigacji. Zobaczcie tutaj na mistrzów w gminie Pietrowice, ile wicemistrzów i mistrzów jest z gołębiami, hodowcami ich startują. Nadal to istnieje w Polsce. Naprawdę? Wiecie o tym? Głos gminy Pietrowice, grudzień 2023, strona 19. W lotach gołębi dorosłych hodowca Fojcik Bertolt, samica PL 0251 214421, 13 kong, samczyk PL 0251. Mistrzostwa tradycyjne w sekcji PW przedstawiają się następująco. Zobaczcie na to, moi drodzy. A wy czym dzisiaj się interesujecie? Z Bogiem.